Będzie krótko. POCO F7 Ultra to nowy rozdział w historii submarki Xiaomi, która miała dawać wiele za niewiele. Teraz mimo zachowania sensownej ceny otrzymujemy jeszcze więcej. Nowy flagowiec korzysta z chipu Snapdragon 8 Elite i wykręca w AnTuTu aż 2 843 000 punktów. Mamy ekran 2K 120 Hz i korzystamy z tego nawet w grach takich jak Genshin Impact. Szczytowa jasność sięga 3200 nitów w piku. Baterię o pojemności 5300 mAh naładujemy przewodowo w 34 minuty, ale mamy też 50W ładowanie bezprzewodowe. Zestaw aparatów w konfiguracji 50 plus 48 plus 32 megapiksele zapowiada się miodnie, podobnie jak kamerka do selfie 32 megapiksele. Całość chroni POCO Shield Glass oraz IP68. Cena to 2999 zł za opcję 16 GB RAM i 512 GB pamięci na dane. Jeśli sprzęt kupicie do 27 marca, możecie otrzymać dodatkowo głośnik Bluetooth. Mamy jeszcze POCO F7 Pro, ale o nim opowiem Wam dopiero, jak sprzęt trafi w moje ręce. Dzięki, cześć!